Czy nie są czujne? Bixby się włącza. Jak tam moje czarne kciuki wyglądają? Czat na żywo, wszystkie są widoczne. I tak jest. I odpalamy zabawę. Odpalamy zabawę dla czarnokciukowców. A czy czarne kciuki mają włączone dzwoneczki? Zobaczymy, czy na dzwoneczkach oni są, czy, czy jednak nie posłuchali swojego Adinio Petardinio i nie włączyli dzwoneczków. Dwie łapki w górę. Nie wiem, kto tam jest. Jest Tomasz, siemanko Tomek, siemanko drogowe wtopy. Jest Szymon, Dawid Jarecki, siemandero, siemandero, siemandero Auri, siemandero Czarne Kciuki, siemandero Sławku, Kubudubu, Michał, Marcin, siemandero, Rinkan Shinkume, <laughs> Bartosz, siemandero Kamil Tranti, siemandero, siemandero Bartek, mister Rafaelo Pędraczek, Gwiazda, siemano, siemano, siemano ekipa, siemandero Czarne Kciuki, Stasiu Dąbrowski też jest, siemandero, jest zwyczajny <laughs> mój kochany Mac Transformers, Łukasz Świerczyński, siemano, siemano, Odra kropka P L, siemandero, zwyczajny siemandero, wita wszystkich, siemandero Paweł, siemandero Piotrek, Sebastian, Adaś Płoszaj, siemanko, jest Lubelski, jest Ace, jest Mała Mi, Karol czekaj, Kubudubu, zdrowie dobre, jest Kubuś, siemano Kubuś, cześć Jacob, siemanko, siemanko, Bogusław, to nie dwudziesta pierwsza, no właśnie, bo wy o dwudziestej pierwszej wszyscy już śpicie, dlatego odpalam dziewiętnasta czterdzieści, siemandero Mariusz, <laughs> zdrowie dobrze, jest dobrze. Odpalam dziewiętnasta czterdzieści, a potem piszecie, że wy idziecie spać, że wy do roboty. Siemandero Birmingham, siemaś Michael, siema, siema. <laughs> Jest Kaldemar, dzięki Kaldemar za super komentarz, jest Satmir, jest Tadziu w kanale, siemanko Aniu, siemandero, jest Bruno, siemandero, irlandzkie dziki, siemandero, wszystkie irlandzkie dziki, siemanko Krzysiu, Marcin, K S Gdynia, siemanko, siemanko, Czeczen, siemandero, jest stała ekipa, ja widzę, że stała ekipa, jest my od Neodymowi, Mario, siemandero. Mario, ja zawsze jestem dobry. Jest Aga. Dzisiaj, o, Aga dostała kubeczki, fajnie, cieszę się. Aga, napisz, czy są całe, bo kurczę, Jacek Czajkowski dostał kubeczki, no niestety poczta tak zadziałała, że dostał dwa, dostał zestaw puzli, a nie kubeczki, no ale już, już idą inne. Siemalony, siemandero Lony, siemandero, super Aga, super, dziękuję. Cezary, siemandero, <laughs> jest Wojtek, super, super, fajnie. Peter, siemanko, siemanko, siemaneczko, kochani, oj kurczę, i czat mi zniknął. Ja wiem, że to i tak ten czat zasuwa. Siemandero Tomi, cześć Karolina, Bydgoszcz, witam Norbert, siemanko Sławciu, siemandero, siemandero. Czat zasuwa, ja i tak wszystko nie widzę. Są dobermanki. <laughs> Koło fortuny. Koło fortuny musi być, Stasiu. I wy wszyscy zresztą wiecie, że wczoraj O Jezus. Gdynia moje miasto. Witam wszystkich. Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz, Dareczku, a czemu ja nie wiem, że ty jesteś z Gdyni? No ty jesteś sąsiad, kurczę. Dziękuwa, Dareczku, dziękuwa. No to jak będziesz w Gdyni, no to jak? To nie inaczej, tylko musisz do nas zawitać. Siema M M K Walker, siemandero, covidianie. <laughs> Jo, Sigma i Pi, przybysze z planety. <laughs> O jeny, Emil, widzę już w formie. Ja pierdzielę, Bolek, Lolek, ja zawsze jestem w formie. Trochę czasami słabszej, czasami wystrzałowej, ale forma zawsze musi być. Cześć Dawido, cześć Dawido, jest Bawaria, Piotrek, Kanari, siemanko, jest Black Metal, jest Black Metal. <laughs> Esio, siemandero, sto trzydzieści trzy osoby. Fajnie, no wracając do tematu, kochani, wczoraj coś namieszało, wczoraj coś namieszało z tym naszym tutaj na live'ie, gdzie, gdzie losowałem tą nożą łopatkę, żeście zostawiali komentarz. Cześć Emilko, siemandero, jest Andrea, Max, Krystian, siemandero, smacznego, fajnie, życzę wam smacznego, kochane moje Włochy. Yy, słuchajcie, no coś namieszało wczoraj z tym losowaniem. Zresztą sami widzieliście, potem dotrzymałem od was y, trenuj na licytacjach. Kuba, jak mnie ktoś zaprosi, będę na licytację prowadził. Y, coś namieszało wczoraj, nie wiem czy internety, czy co to rozwalało. Y, pisaliście komentarze, wbiło komentarze, jak widzieliście, tylko pokazało sześćdziesiąt siedem. Nie dawało mi to w ogóle spokoju. Dlatego mówię, yy, po tym całym live'ie wziąłem, odpaliłem sobie to wszystko, zobaczyłem, policzyłem komentarze, no mówię, gdzie sześćdziesiąt siedem. Yy, słuchajcie, włączałem jeszcze raz ten, ten program do losowania, cały czas pokazywało sześćdziesiąt siedem komentarzy. To było niemożliwe, to było yy, niemożliwe. Coś, coś się musiało ściąć. Dopiero po jakichś dwóch godzinach, a siedzieliśmy sobie jeszcze z moim kochaniem tutaj trochę, dopiero po dwóch godzinach zaczęło wbijać y, faktyczną liczbę y, komentarzy. Dlatego nie wiem, coś namieszało. Słuchajcie, wygrał Wally Wally, wygrał Wally Wally, do niego y, noże łopatka leci, którą wygrał. Ja, ja y, chcę być fair wobec wszystkich, nie chcę, żeby ktoś potem mi zarzucił, czy siema, siema jeszcze raz. Widzę, widzę wszystkich, siemandero Kuba, siemandero Romku. Nie chcę, żeby ktoś mi zarzucił, że coś ja może zrobiłem. Nie, nawie-, naprawdę uwierzcie mi, to nie była moja wina. Dziękuję Artur, dziękuję, dziękuję. To nie była moja wina. Coś się działo, tak jak Jakub pisze, coś było duże, awaria internetu. O, bo losować to trzeba umieć. O, Marku, chodź, zapraszam, polosuj, polosuj. Nie, Paweł Chemka, <laughs> słuchajcie, no i, i mówię, chcę być fair. Yy, Wally Wally wygrał, nożołopatka spakowana poleciała do niego, nie ma tematu, ale nie chcę, żeby potem ktoś powiedział, że brali udział, Adi namieszał i tego. Nie ma.
Ja dzisiaj mam drugą. Dzisiaj mam drugą, mam drugą. To jest też od Darka, Dare, od Dareczka z kanału Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz. I, i rozlosuję drugą, żeby było fair. Wiecie, u mnie na kanale nie ma lipy, tu jest wszystko fair play, tu jest pozytyw, tu ma być wszystko na, dopięte na ostatni guzik i ma być wszystko fajnie, pięknie. Siema Łukasz, siemandero, witamy Norwegię, jeszcze raz Darku, pozdrowionka, jest Mona Lisa, siemandero Celinko. No Messenger też coś nie działał wczoraj, no właśnie, nie ma lipy, nie ma lipy tutaj na tym kanale, nie ma lipy, nie będzie lipy nigdy, wy wiecie, wy jesteście moją najlepszą, Adaś Detektorysta, yy, jesteście najlepszą widownią, ja zawsze to powtarzam i dlatego ja muszę być fair wobec moich najlepszych, najlepszych widzów, najlepszej, kurczę, ekipy czarnokciukowców i dlatego muszę zrobić to, co, to, co zrobię. I taka jest prawda. No tyle, tyle chciałem, dlatego powiedziałem, napisałem też posta, siemandero Jakub, siemandero. Yy, napisałem posta i, i dlatego mówiłem, że tak ma być, tak ma być. Słuchajcie, jak jeszcze raz yy, powtarzam, pozdrawiamy Legionowo, pozdrawiamy. Yy, słuchajcie, kochani, jak ja już wam wczoraj mówiłem, na tym, na tym czacie lecą komentarze z taką petardą, że ja po prostu za nimi, mi się one nie wyświetlają. Mi się one nie wyświetlają wszystkie. Moja mała, jak, jak ma odpalonego live'a, widzi pięć, pięć szóstych tych komentarzy, ja w ogóle wszystko nie, ja ich wszystkich nie widzę, dlatego przepraszam, ja dopiero jeszcze raz, jak oglądam sobie powtórkę tego live'a, widzę, co tam piszecie i naprawdę bardzo dużo osób pomijam, dużo osób pomijam. Nie robię to celowo, ja naprawdę tego, to mi się nie wyświetla na ekranie, który teraz tutaj mam przed sobą, widzę, Szroti jest, Siemandero Szroti, Natalia napisała, Rob napisał, Lopez on Tour napisał i, i to są trzy komentarze. Wam pewnie już mignęło trzydzieści komentarzy w tym momencie, ale niestety, no tak to działa, tak to działa, ja jako prowadzący live'a nie mam na to wpływu, to już są tam yy, może od tych, a może od tych, a może od tamtych, oni nad tym rządzą, ja tego Esio teraz widzę, widzę, yy, ja mam to, co mam przed oczami i to, to, to dlatego staram się tu wam wszystkim odpowiadać, siemandero Maniek, siemandero i, i staram się być wszystkim, ale słuchajcie, no sytuacja tego typu, że, że pominąłem, pominąłem, tak mnie to ruszyło, bo coś naprawdę fajnego. Uwaga, komentarz próbny, Tadziu w kanale, widzę cię, Tadziu. <laughs> Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, A, O, I, E, U, A, O, I, E, U, jak mnie słychać, jak mnie słychać, Tadziu jesteś, Tadziu jesteś, siemandero Harnaś, widzę wszystkich, także to zauważyłem. <laughs> Żywczyk jest, siemandero, Łukasz, przestań, czas na okulary. <laughs> Nie, to tu okulary to może swoją drogą. Dziękuję Łukasz, dziękuję, ale to nie jest kwestia okularów. To jest po prostu, <laughs> to jest, no tak to działa. No i słuchajcie, wracając do tematu, czytając te komentarze, yy, ale tych chciwy jest. <laughs> No Stasiu, ty to jesteś wariat. <laughs> Słuchajcie, napisała do mnie y, mama, tak nie wiem, może, może naszej y, y, najmłodszej czarnokciukowej tutaj y, przyjaciółki, jeżeli jesteś, jesteś teraz y, na live'ie, y, mama Tosi, mama Tosi przysłała mi filmik, po prostu ja tu się z Ulą tak naśmieliśmy z tego filmiku, że Tosia, Tosia cały czas y, siedzi z telefonem, cały czas nie, nie opuszcza żadnego live'a, nie opuszcza żadnego filmiku. Cały czas siedzi z telefonem i do telefonu yy, nawija się Mandero, się Mandero. No taki pozytyw, mówię, nie, muszę Tosi zrobić tą niespodziankę, muszę, muszę, zresztą zobaczcie sami, mama, włączysz to? Kurde, ja wam to pokażę, ale czekaj, zrób pauzę. Jeszcze raz od początku, kochani, to jest, to jest naprawdę petarda.
Pokaż tutaj.
Jeszcze raz od początku to włączymy i zobaczycie, no Tosia, Tosia po prostu wymiotła.
Długo to oglądasz?
Ja wam to pokażę, przełączam kamerkę.
A co ty oglądasz? <laughs> Pokaż tutaj. <laughs> Długo to oglądasz?
<laughs> Także widzicie, Tosia ogląda Siemandero. Tosia siedzi i ogląda Siemandero. No mistrzostwo świata, po prostu mistrzostwo świata. Tosia mnie rozwaliła, dlatego Tosiu, kochana nasza czarnokciukowa <laughs> małolatko, serdeczne pozdrowienia dla ciebie, Tosiu. Pozdrawiamy Tosię. Kocha... O Jezus, ale zaszalała muza, kurde, bo zgłośniłem telewizor. Kochani, zróbcie hałas dla Tosi, zróbcie hałas dla Tosi, pozdrówcie wszyscy Tosię. Kurczę, niech Tosia, niech Tosia widzi, że, że my wszyscy jesteśmy z nią. Jeszcze raz, Tosiu, serdeczne pozdrowienia dla ciebie. Siemandero cię wita, Siemandero. <laughs> Tak jest, Bruno. No to jest, to jest mega mistrzostwo. Tosia po prostu zrobiła nam wczoraj. Tosia, tak jest, takie komentarze. Najlepszego dla Tosi, najlepszego dla Tosi. Tosia zrobiła taką mega robotę, naprawdę. To jest takie coś i wiecie co? I to ładuje, to ładuje, to ładuje tak baterię mega, że to jest mistrzostwo. To, to dla takich chwil naprawdę warto to robić, warto tworzyć. Pozdrawiamy Tosię, wszyscy pozdrawiają Tosię. Ale fajnie, ale fajnie. No jest naprawdę petarda. Dziękuję wam, kochani, za to. <laughs> Ale jest mega mistrzostwo. Jesteście najlepsi. Kochani, ja nie będę przedłużał, bo tu, yy, no nie wiem, że <laughs> Tosiu, Tosiu, Siemandero, Tosia. <laughs> Chociaż pozdrawiam Maciej z Moniką. Pozdrawiamy Maćka i Monikę. Pozdrawiamy. Ale fajnie, jesteście.
<laughs> To jest fajnie, White, pozdrawiamy Tosię. Cześć Grzesiu, fajnie, kochana Tosia. No, jest mistrzostwo, jest mistrzostwo, Tomi odkrywca, pewnie wszyscy, no jest, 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 siemandero Kulfon, siemandero, cześć Kacperku. Dziękuję wam za to, dziękuję wam za to, za ten odzew dla Tosi, jest petarda. Zdrówko, jak widać, zdrówko wraca, wraca, wracają siły, wraca moc, wraca energia, wraca mega power, także jest petarda, jest petarda, za niedługo yy, myślę, że już yy, w ten weekend odpalimy petardy, ale jest fajnie. Kochani, dobra, yy, siemandero Leszku, widzę Leszek Snajper dołączył, siemandero, yy, Tosia mistrz, no, <laughs> Tosia, co oglądasz? Siemandero. <laughs> Dlatego to jest fajne. Yy, o jeny. Dzięki Przemciu, dzięki Przemek. Może coś dla najmłodszych widzów zrobimy. Michael, ja cały jestem otwarty na wszelkie propozycje, jeżeli, jeżeli jest jakieś hasło, padnie yy, dla najmłodszych widzów, nie ma żadnego problemu, mogą być filmiki najmłodszych widzów, mogą być coś, czekam na wasze propozycje, ja wiecie, ja jestem otwarty, moja głowa jest otwarta na każde wasze pomysły, yy, to nie jest to, że ja tworzę ten kanał, ja może tylko tworzę, yy, nagrywam filmiki, o, ja nagrywam te filmiki, ja jestem operatorem tego telefonu, którym nagrywam, a, a kanał tworzy, wiecie kto tworzy, tworzy pakistańska ekipa, tworzą chłopaki, tworzą, tworzycie go wy, ekipa Czarnych Kciuków, zresztą co było widać. Ja wiem, Piotrek, no właśnie twoje trzy dziewczyny jak nie zrobiły roboty. Pod ostatnim filmikiem Piotrek, który przysłał z Holandii filmik trzy dziewczyny z czarnymi wymalowanymi kciukami, mistrzostwo świata. Po prostu rozwalony system, czarne kciuki się pytali, a jak to takie czarne kciuki zrobić? <laughs> Weźcie w smołę, zamoczcie, macie czarne kciuki. Pakistańska ekipa skąd się wzięło? Nie wiem, tak przyszło do bani jadąc tą audicą, gdzie ten podsufitówka wisi, no kurczę, jakbyś jechał jakimś pakistańskim wozem z frędzelkami i ze, z tym, dlatego patrzę na górę, mówię, ty, no jak w Pakistanie, kurę, leci jak w Pakistanie. No jest petarda, odkrywanie, widziałem, ktoś się zainteresował waszym vanem, ale siemandero Mawrok, siemandero Grzesiu. Tak jest i z tej podsufitówki właśnie się wzięło pakistańskie Audi, pakistańska ekipa, no i tak się przyjęło, siemandero Rado, siemandero, cześć Krzysiu, no i tak to wyszło wszystko <laughs> i, i, i jest petarda. O, Piotrek Malejki, dzięki Piotrek, dzięki Piotrek, ekipa Czarnych Kciuków wymiata, dzięki Piotrek, jesteś wielki, dziękuwa wielka, dziękuwa. Kochani, Yy, wracając do sedna, po co ten, yy, po co ten yy, live tu miał być zrobiony, bo ja znowu się rozgadałem piętnaście minut, ja widzę, że wy słuchacie. <laughs> Siema Adi, spoko, Jezu, masz rację, też odpaliłem fona. Fajnie, fajnie. Siemanko Łukasz, siemanko, elo, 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 elo. Yy, tak jak mówię, żywczyk, a mój starszy z rana kawa Inka w tym <laughs> następnym nauczeniu. <laughs> Jarku, czyli się kubeczka pozbyłeś. No widzisz, co ja mam ci poradzić na to. Siema Fakila, siema, siema Fakila, Fakilaki Power. Fakilaki Power, nie ma Fakila, nie mogę powiedzieć. Nie było co, cofam to. Fakilaki Power, wiem, wiem, wiem. <laughs> Katarynka nakręcona, frugo. <laughs> No bo tak to jest, tak to jest. Ja już jak to odpalę, to wtedy mnie nic nie zatrzyma. <laughs> Nie ma takich coś, co trzeba zrobić na konkurs. Rafał, już nic. Ja bym chciał być, yy, chcę być fair wobec tych widzów, którzy byli wczoraj na live'ie, którzy napisali te komentarze. Yy, komentarze, które wczoraj, wczoraj były na live'ie napisane. Yy, chcę w, w, spośród tych komentarzy yy, Adi mówi, a wszyscy łykają jak małpa kit. Ale co, co, co ci nie pasuje? Co ci nie pasuje? Jak nie chcesz, to nie oglądaj, jeżeli cię czymś yy, uraziłem w tym momencie na live'ie, ale dobra. Yy, słuchajcie, ja chcę być fair wobec wszystkich tych, yy, którzy wczoraj zostawili komentarz, którzy wczoraj byli na live'ie i, i dlatego, że wyszło takie wczoraj zamieszanie, to chcę być fair wobec tych osób, które wczoraj brały udział w tym konkursie i dlatego yy, dzisiaj... O, gwizdek Pawełku, dziękuwa, dziękuwa Pawełku, dziękuwa, widzę, widzę, dzięki, dzięki. Yy, słuchajcie, to nie było, że źle. Emil, mam rację. Emil, bo ja wiem, pamiętam nick, pamiętam wszystko, nie chcę go, nie, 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 dobra, jest wyjaśnione, wiecie. Szroti? <laughs> Yy, dzięki, dzięki Szroti. Słuchajcie, kochani, tu nie ma miejsca na, na żadne, na żadne hejty, na żadne negatywy. Tak samo u nas na grupie, na grupie Czarnych Kciuków na Facebooku nie ma miejsca na jakiekolwiek coś złego, jakąś złą energię, złą. Siema Wiolo, witam Wiole, life is cool, siemandero. Nie ma miejsca na złą energię, na złe rzeczy, na jakieś hejtowanie, na obrażanie kogokolwiek. Nie ma. Ja takiego czegoś nie toleruję, nie lubię, nie chcę tego. Tu ma być sam pozytyw, same mega, mega, mega serduszka, które lecą do was. Kochani, dobra, siemandero, Patryk, pozdrawiamy Wałbrzych. Kochani, ja przejdę do sedna sprawy. Odpalam jeszcze raz ten, ten yy, filmik, który miał być, yy, który miał być yy, konkursowy i chcę rozlosować tą nożołopatkę, żeby teraz już było wszystko fair, żeby było fair. Tamta nożołopatka, którą yy, wylosował Wally Wally, poleciała już do niego, a teraz tak naprawdę załadujemy tą prawdziwą ilość komentarzy.
Dziś babkę uratowałem. Co tam, co tam gwizdek? O ja pierdzielę. Dziś babkę uratowałem, spadła autem ze skarpy. W Norwegii? Ja pierdzielę, to musiało... Szacun, szacun Pawełku, wielki szacun dla ciebie. Siema Leginku, siema. Słuchajcie, nożołopatka poleciała do Woli Woli, a dzisiaj, a dzisiaj yy, robię nożołopatkę. Jeszcze raz, jeszcze raz losuję nożołopatkę dla tych wszystkich, którzy wczoraj skomentowali filmik. Jeżeli jesteście tutaj na live'ie, to wiecie. O, Łukasz, kolejny Norweg, który się odezwał z fiordów. No oj, nie chciałbym stamtąd spadać. Nie chciałbym stamtąd spadać. Dobra, ja wbijam na filmik. Ja wbijam na filmik. Także jest zagadkowa paczka. Kopiuję sobie. Kurde molek, yy, kurde molek też się to przyjęło. Kopiuję sobie tego linka. Kopiuj. Mam maszynę losującą. Kto był wczoraj, jakie było hasło. Także jest w maszynie losującej. Usuwamy duplikaty. Specific text. Piszemy specific text, a specific text to był tekst gwiazda. Był specific text gwiazda. Także to było hasło na wczoraj konkursowe. I teraz uładujemy komentarze, które wleciały na ten filmik. dwieście siedemdziesiąt siedem komentarzy było, nie tak jak wczoraj było, że pokazało sześćdziesiąt siedem, tylko jest dwieście siedemdziesiąt siedem komentarzy. Gwiazda pod tym filmikiem. I kochani, co? Losujemy, losujemy, do kogo poleci ta nożołopatka, żeby być fair, żeby wszystko miało ręce i nogi na tym kanale. Tak ma być. Losujemy i zobaczymy, kto wygra tą nożołopatkę. Kowal K, gwiazda, pozdro ekipa. Kowal K, gratulacje. Kowal K, nie wiem, czy jesteś na live'ie, także jak jesteś z nami na live'ie, to zapraszam serdecznie na konta Kowal K, jeżeli jesteś. Jeżeli jesteś z nami, to napisz, żebym cię widział. Kowal K, nie wiem, czy wczoraj byłeś, czy nie byłeś. Fajnie, że jest, czat na żywo, wszystko gra. Kubu dubu, kuty Kowal. <laughs> Kuty Kowal. Także Kowal K ze znaczkiem Andy. O, nawet znaczek jest Adi. <laughs> Cztery kółka, znaczek Adi. Kowal K, gratulacje, ta nożołopatka leci dla ciebie. I teraz jest wsze. Ja mam, ja mam sumienie czyste, ja mam sumienie czyste, ja chciałem, żeby to tak wyglądało, jak wyglądało i wszystko jest. Pawełku, nie martw się, kochani, nie martwcie się, powiem wam tak, macie ochotę, U kogo można nabyć taką nożołopatkę? Taką nożołopatkę, jeżeli posiadacie Facebooka, wpisujecie na Facebooku Sławomir Kuberna. Sławomir Kuberna, Sławek, to jest producent tych nożołopatek, to jest też sponsor, oczywiście te są y, od Darka z kanału Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz, ale wykonane przez Sławka, Sławek Tor, Torn, Toruń, na Facebooku Sławomir Kuberna. Jeżeli macie ochotę, jak Sławek napisał dzisiaj, yy, widziałem, do końca grudnia jest u niego promocja, minus yy, dziesięć procent na hasło czarne kciuki, także jest petarda. Yy, Coś jeszcze chciałem powiedzieć i teraz mnie tutaj wy tego, ale to nic, wszystko jest fajnie. Kochani, yy, teraz jest wszystko, nie ma lipy, nie ma lipy, wszystko jest na konkrecie, wszystko jest załatwione tak, jak miało być. Wiem, co chciałem powiedzieć. Kochani, jak wiecie, nagrody przygotowane są, yy, są na dziesięć tysięcy subów. Możecie znaleźć filmik, na którym yy, są pokazane te nagrody. Także jest to sito ze złotym członkiem, najbardziej znane sito w całej Polsce. Jest to magnes neodymowy F trzysta Gold z całym oporządzeniem, no i wykrywacz metali Garrett Ace sto pięćdziesiąt. Także kochani, jeżeli chcecie, żeby ten konkurs odbył się do tych świąt, żeby ktoś pod choinką mógł znaleźć jedną z tych trzech nagród, udostępniajcie ten filmik, udostępniajcie, wrzucajcie na swoje, yy, siema Artur, wrzucajcie na swoje profile na Facebooku, wrzucajcie, nie wiem, tam na Instagrama, na co tam jeszcze jest, na TikToka, na co, nie wiem, co tam jeszcze są za media społecznościowe. Jeżeli chcecie, udostępniajcie ten filmik z tym, z tą prezentacją nagród konkursowych, nagród na dziesięć tysięcy subów, a jeżeli dobijemy te dziesięć tysięcy subów, to już wszystko zależy od was, zależy od widzów, którzy dobiją do e, hamburger, a jak nie, jak tak, e, do tych wszystkich widzów, którzy dobiją do tych dziesięciu tysięcy koła, im szybciej to będzie, tym szybciej nagrody polecą do was. Ja tu jestem tylko panem reżyserze i nic więcej. <laughs> A to wszystko jest w waszych rąkach. Dziękuję wam, kochani, serdecznie za udział w tym live'ie. Dziękuję wam wszystkim za obecność. Dziękuję wszystkim wspierającym, dziękuję wszystkim kochanym czarnym kciukom. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie Tosię, pozdrawiam wszystkich, yy, wszystkim, którzy mistrz drugiego planu się udziela. Jaki mistrz? Dzisiaj nie ma nikogo, żadnego mistrza drugiego planu. Kochani, dziękuję wam, dziękuję wam za obecność, dziękuję wam za to, że byliście. Życzę wam miłego weekendu, przynajmniej fajnie spędzonego piątkowego wieczoru. Wszystkiego najlepszego dla was, dużo zdrówka, trzymajcie się, do następnego. Hejo, hejo, cześć Sławciu, hejo, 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 trzymajcie się, narka. <coughs> Kochani.